Siemanko, z tej strony Exodo i witam was w czwartym odcinku Ucieczki z brązu i jest ze mną dzisiaj Mr. Woodpecker.
Ja Yeti.
No, Yeti jest. I dzisiaj będę sobie grał Soną na supporcie, ponieważ wydymali nas, wzięli mida, topa i dżunglę. Więc...
A ja idę na AD carry, ja nie umiem krypować.
Ty, ja tu nie mam run pod supporta żadnych, czekaj. Tu jest jakieś woli 60.
Ty stary, to zjebaliśmy sprawę, trzeba było wziąć tą Tristanę.
Nie.
Chociaż ja nie wiem, czy jest dobry Gravesu na Varusa.
No nie wiem, zobaczymy.
Czekaj.
Czekaj, Psychical Damage 8.5, Health, Movement Speed, Magic Resist, to mi się nie przyda. Movement Speed, Critical Damage, Psychical Damage, Attack Speed.
Dziękuję. Gravesu na pierwszym miejscu na kontrę.
No i bardzo ładnie. Poczekaj, support. Co tu jest na supporcie? O, już mi się nie podoba.
Jezus, Jaxa wzięli, ja pierdolę. Jak będzie mnie wkurwiał, to Lissandra na midzie.
Co tu jest? Wzięli Jaxa?
No.
Szkoda.
Wiem.
To mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to mi się przyda. Co to jest? Health Regen. Ale na cholerę mi na Sonie Health Regen. Cooldowny mi się bardziej przydadzą.
Ty, czaj kogoś na mida wziął od nich.
Twisteta.
No, na Veigara.
Liz, Epic Team, Jarvan, Jax, GP, Blitz. No i co z tego?
Kurczę, Blitz. Ja mam odskok, ja mam wyjebane.
Co z tego? Dobrze, wszyscy wybrani, więc do zobaczenia w grze. O nie, nie zobaczymy w grze.
O, wzięli.
<laughs> Na szczęście nie zdążyłem włączyć nagrywania. No to czekamy na następne lobby. W takim wypadku. Co tu jest jakiś...
Ale to od nas ktoś wyszedł, to dziwo.
A nawet nie zwróciłem uwagi, wiesz? A, już nie mam notatki. Zamknąłem notatkę. Nie spojrzałem nawet, wiesz?
Zostaliśmy wyruchani.
No. O, chciałem se Soną zagrać, no.
To chcesz, to idź. Ja ci mogę Gravesa piknąć zawsze.
A, bo ja już to mam 95 punktów. Jeden meczyk będę miał best of 3 do brązu trójki.
Muszę z tobą zagrać poza tym. Coś, bo cholera jasna, ja nie wyjdę w życiu.
No dobra, no to zagram na innym koncie i cię dociągnę do tego, ale co ja jestem. Żebyśmy równo szli.
No, żeby równo...
No, żeby potem równo iść.
No nie. Debilizm ludzi mnie przeraża.
No Jezus, no ktoś poszedł sobie kawkę zrobić, zapomniał o lolu.
Tak. No, poszedł konia zwalić, zapomniał. Zminimalizował Lola, nie było dźwięku.
Ale to i tak przecież ci wybija Lola.
Nie, jak masz zminimalizowanego, to nie.
Znowu je.
Piszę, że mi idę. O kurwa, dobra, to ja idę AD carry.
O nie.
Weź dżunglę.
No dobra, to ja idę supporta.
Idzie znowu supporta? No dobra.
No dobra, to wezmę.
Okej.
To jednak zagram sobie Thompsona.
Easy.
Poczekaj. Kaziu, Kaziu, Kaziu.
Kaziu, nie.
Blitza nawet nie tam. Albo wezmę Sivirę i niech Blitzu mnie łapie, kurwa.
Tam. Oni zbanowali od razu.
O, nie udało się.
Dobra, co tu jest ciekawego? Tu nie ma nic. Trash.
Napisz, że support or troll.
Nie.
Ty, a może bym Thresha to sobie nie wezmę już na AD carry, bo już zbanował.
A Mumu. Co, oni Malphite'a nie mają? Nie, no mają.
Ty masz bardzo dobrego AD carry jednego, ale kurwa nie umiesz nim grać.
Jakiego?
No, Urgota.
A ty faktycznie mam tu Urgota. Faktycznie.
Jak chcesz, to ja ci mogę supportować Lulu.
Ale nie, ja nim grałem, nim się fajnie gra, ale no nie jest taki jednak fajny. Ma trochę to ulti spalone, musieliby przerobić mu trochę ulti. To ulti nie jest trafione.
Przyspieszyli jego przeskok na ulcie.
Ale mimo wszystko, jak na AD carry to ulti nie jest trafione.
Także, ale ulti... Nie, właśnie jest. Bo wpierdalasz gościa pod tureta, jak stoi wystarczająco blisko.
Nie, mi się nie podoba. No ja wiem, ale no nie na tym polega rola AD carry. AD carry musi się trzymać z tyłu i mieć wyjebane.
No, dlatego większy go pod tanka buduje, nie?
Trochę cię przycięło. O, Kassadin, jak miło. Zaraz będzie why no ban Kassadin.
Jezus.
Report him, please.
Take it easy.
Why no ban Wayne? Please report him.
Tak. Take spear.
On mean take AD. No taka prawda.
AD carry najlepiej, bo wtedy się fajnie otwarty.
Mordekaiser. W sumie?
W sumie to nie ten, z tego, z Silence'a nic mu nie będzie robił.
A ty Gravesa bierzesz?
Tak.
Kurwa.
Chociaż na Wayne? Zaraz sprawdzę.
Myszka mi się gdzieś zaplątała, no ja pierdolę. No kurwa mać. Co za debil się kablami już bawił. O, odplątała się.
Gdzie jest? O, tu.
Mordekaiser kontra Kassadin. Aha, no w porządku.
O, dobrze, Gravesy też kontruje.
Wukong.
Ja się nie znam, ja korzystam ze stron specjalnych do tego. Za mało gram jeszcze w...
I hope cho top.
Ej, wezmę Teemo. Będę robił rozpierdol.
No, co, Teemo na AD carry? Kpisz?
To później.
A jak tam Graves na Wayne?
<laughs>
Patrzyłeś?
Tak.
I?
Na trzecim miejscu.
Aha. Czy AD carry to tam...
76% skuteczności.
No. Aha.
W kontrze. No wiesz, ona ma przyskok, nie?
Nie.
I tak samo Graves'u może spieprzyć, nie?
No.
Dobra.
Nie będzie ten Gravesu.
Kogo on na dżunglę weźmie? Niech weźmie Jaxa. Tu ich będzie wkurwiał, a nie nas. Ja pierdolę.
Dobra, niech będzie ten aatrox, niech mu już będzie.
Tym razem będziemy musieli spiąć poślady, tak myślę.
Bo ja wiem.
Jedynie ten mordę coś może tam zdziałać na tego Kassadina, tak.
Wukong może sobie bardzo fajnie. Bardzo fajnie się nafidować, także.
Dzidala mam nadzieję, że idzie na supporta, bo solo topa jak będzie robić, to też nie ma szans.
Ojej. Udyr. Udyr na dżungli u nich. Pewnie znowu ten ze skinem jakimś.
<laughs> Ze skinem. Pojeby. 3200 kurwa za skina. Ja pierdolę, przecież to jest 80 zł.
No. Ale no, dzieci nie mają co z pieniędzmi robić. Nidalka. Nidalka?
Cześć, że Wiktor, kuzyn, wysłał z ojca telefonu 10 SMS-ów już na to.
No. Pierdolisz.
SMS-ów. No.
Pierdolisz.
Maciek się tak wkurwił, bo ma na tego, na abonament, wiesz.
Aha.
No, jak mu rachunek ostatnio przyszedł, to Wiktor oczywiście pierdol na całego.
Okej, dobra. Także wszyscy wybrani, więc do zobaczenia w grze. Jesteśmy już w grze i idziemy bota, nie?
Jo, Andre.
Chyba że idziemy mida, nie? To też tak możemy. Czekaj. 2T, ping, tak i manas. Aha. Nawet dwa.
Go in vain. No!
No.
Kurwa, no!
Nope.
Okej. Pulniesz mu?
Co, komu? Aatroxowi?
Reda Aatroxowi.
Oni chcą iść na ich reda.
Chyba...
Idziemy na... Anna, aniołek, zamknij pysk z tymi pingami, idziemy na reda. Dobra, to niech se idą. Weź, weź, bo ci wyjebie.
Niech idą, popadają.
No.
Chyba mutujemy, nie?
Ryjsz ma to. Do kuchni.
Do kuchni.
<laughs> No.
Ej, nie przyznawaj się, że ty z Polski, bo... O, ale wpierdol dostała.
No, ode mnie autoatak 3 golda dostałem. Masz.
Dzięki. O, heala wziąłeś na pierwsze.
Zawsze biorę na Sonie.
Q, Q debilu na pierwsze na Sonie.
Nie, ja zawsze...
Zwiększa damage, to łatwiej first blooda.
Ja zawsze biorę na Sonie pierwsze.
Co ja mam tu kurwa tyle HP? Przecież ty masz 15, ty masz 515, ja mam 530, a
A widzisz, ale ja mam jeszcze 60 HP z run, bo mam runy na Woliego.
czekaj. O, poszła sobie. A to suka. Dobra. Ale, co
Albo będzie kara. Nie, no, fajnie się cisną, fajnie się cisną, można się pośmiać.
Dobra, to niech oni się cisną, tylko niech nie wiedzą, że my jesteśmy Polakami.
No, Wukong come fast.
Wystarczy.
Po nikach nie widać, także. No i chuj, nie pulnę ci. Chuj się pisze przez CH.
<laughs> Wyjebał. Kurwa, poszedł stamtąd w pizdu.
No i chuj.
<laughs>
Okej, a ja ci nie zgankuję.
Ja pierdolę, co za niedoruchańce.
I chuja do japy. Chyba ty.
Nie wiem, nie będę ich chyba jakoś puszował specjalnie, tylko...
Nie, laskituj, tylko ja sobie wardy rozłożę. Na razie sobie zwykłego postawimy. Gdzieś tutaj. Niech stoi.
Przyszła dzidala.
Dala.
O tak, fokusujcie supporta. Wow!
Tak to ma jebnięcie.
Ale laga miałem chwilowego. O ty szmato. Aż muszę ciasteczko zjeść przez tą dziwkę.
Jedz ciasteczka. Ciasteczka są zdrowe.
Co za dziwka. No, jeszcze by mnie teraz trafiła, to...
Wiesz, ale do First Blooda warto sfokusować tego supporta.
No ja wiem. Tym bardziej, że jestem Soną, ale mam runy pod HP.
Kurwa. No. A dlatego masz 515, bo są na 460 ma chyba.
No ja mówiłem ci, że mam runy pod Woliego. <laughs> To mnie nie słuchałeś.
<laughs> Ja cię kurwa będę myślić słuchał jeszcze. Ale jej wyjebałem, musi się cofnąć kurwa jedna.
Nie, zaraz ją dopierdolimy, bo...
Nie cofnie, ty!
Czekaj, zaraz ją dojebiemy, bo ja będę miał drugi.
Czekaj, 4 sekundy i dopiero.
Ja mam drugi. No tak mało ci weszło.
O, nie trafiłem jeszcze.
Ale ja Vayne trafiłem.
No to dobrze. Triple? Strzała?
Co tak? Tak, na...
Nie wiem, ta Vayne w ogóle creepuje? Sprawdź jej creepy, jeśli możesz.
9.
To faktycznie dobrze działa ten Graveson na to. Vayne.
A, nie sięgnąłem. Muszę zasięgi na tej Sonie wyczaić trochę. Bo...
Sprawdź sobie na tych. Na pustych na razie.
Ja wiem, ja patrzę co jakiś czas, ale to i tak jest ciężko wyczaić, jak podchodzisz do kolesia.
Wyżej.
Puszujmy.
Nie puszujmy, pierdol to. Niech jej się creepy rozbijają, bo nie umiem creepować to później.
No nie umie.
Patrz, jaki ładny damage kurwa wchodzi. Na trzy strzały zejdzie.
Czekaj, trochę przyblokuję miniony. O.
Coś ty.
Chociaż głupio zrobiłem, że je przyblokowałem.
O No głupstwo.
Dobra. Bo ona sobie teraz może last hitować.
Teraz ty tego nie przeskoczysz.
O, patrz, Nidala przyszła.
O, o, bo ja many nie mam, ty.
Co, bolało, nie?
O!
Tak. To była moja nutka.
No popatrz. Patrz, to był jeden mój strzał. Z dzidy.
A to mój.
Biedna dzidali.
<laughs> Jednak mam większy damage od niej trochę.
Trochę. Sona ma bardzo duży damage bazowy.
Aj, many mi zaczyna brakować.
Mi też.
A ja mam potka.
Ja nie.
Postaw warda, tak jest.
Nie spierdoli.
Spierdoli, bo ona w krzakach jest szybsza.
A, bo butów nie mam. Ja nie mam butów. Dobra, dobra, cofnij, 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 bo ja muszę raz hitować.
Luzik, ja sobie postawię pinka.
Zbij to od razu tego warda tam.
O, fajnie trafiłaś mnie z dzidy i co z tego?
A, Wayne.
Obie dostały. Myślałem, że tylko...
O, First Blood, patrz, no, widzisz.
O proszę, mamy dobrego dżunglera.
Sprawdził się ten aatrox na dżungli, co żeś pierdolił. Dobra.
No i tam kurwa, bo nie lubię aatroxa na dżungli po prostu. Ty, to jak cofamy, to obaj.
Patrz, i zgankował mu mida. No widzisz, nawet się pogodzili już. A, dobra, tak.
Dzida tam leciała w te krzaki, dobra.
A niech se leciało, mam na nią wyjebane.
900... Dobra, to ja złożę... A w sumie to muszę skończyć tego na lifesteala. Chuj za tak speedem.
Dobra, no Graves nie potrzebuje tak dużo attack speeda. Idziesz? Idziesz, tam ci mówię speeda, idziesz?
Tak. Tak, dawaj. O, mordę jeszcze dostał.
O, padli tam na topie. Ale aatrox goni, o, aatrox go zabije.
Ile on tam ma HP? O, obu!
O, double...
Dabubla! O nie.
O, nie wbije. Stuna dostał. Ale Eliskę powinien dowalić. Chyba że jest za głupi.
On ma jeszcze pasywę. Zwróć uwagę.
On ma pasywkę jeszcze? O.
Tak.
Się może z nimi tłuc. No, aatrox może skok czy coś.
Mógłby coś zadziałać, nie? Dobra, jeden.
Obydwu utuczę.
Będzie dabuble.
Uwaga, Nidala tu jest.
Dobra, ja się za creepami już schowałem.
No, double.
Ale ładnie się ją goni. O, duży, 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 duży. Jest mój duży.
No. Pięknie.
Ty no znowu kurwa surrender w 20 przyjdzie. Zobaczysz.
Co za idiota. Weź, ja mu zrobię krzywdę twojemu kuzynowi.
Za co? Któremu kuzynowi?
A któremu masz popierdolonego kuzyna?
Aha, Wiktora. No przecież mówiłem ci, że on kupił te rioty za te.
No i pisze do mnie teraz jak pojebany, spamuje.
Tylko mutuj. Mutę, ukośnik mutę chyba tam coś było tam.
Nie mam zamiaru się męczyć. Napisałem zamknij ryj, okej. I tak dostanie wpierdol. W sumie usunę go ze znajomych, będzie łatwiej. Po chuj on mi jest.
Możesz teraz tak w trakcie gry?
Nie. Później po grze.
Właśnie też coś. Muszę trochę przy tam creepów pozabijać.
Krypuj, krypuj spokojnie.
Tylko my nie zabiliśmy jeszcze. Ale kurwa to się niedługo zmieni. No.
Masz szmato. Ach.
O, kurwa.
Nidalka kupiła pinka, no super.
Masz jeszcze jednego?
No ba. <laughs> Poczekam, aż postawi.
Czekaj, bo ona zaraz poleci. Postawi.
A niech leci.
Kurwa, wziąłem HP poty, a zapomniałem o manasach.
Co za kretynka. Co za kretynka.
Ona myśli, że ze mną na te wyjdzie. Na basiki.
Co no? Zło ja pierdolę, zajebałem.
Poczekaj, sobie warda postawię, uważaj.
O kurwa, mana mi się skończyła.
Udyr idzie, uwaga. Uwaga, Udyr.
Dobra.
Na plecach u mnie jest, uciekaj. Uciekaj.
Dobra. Ja zdążę, człowieku. Się nie pękaj tak.
Ta pinka poszła postawić? Nie. Tak, postawiła pinka w krzakach. Zobacz, jak ja cwanie postawiłem tego. A, lag.
Aatrox wyjdzie z tego. Z Tribasza. No to okej. Albo poczekaj, jak Udyr pójdzie. Bo i tak jeden wave idzie.
Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, co on wymyśli. Ja chcę tylko asystę, nic więcej. O!
O, ale mnie wyczaiła, ty. Musiałem spierdalać, bo to nie było wyjścia. Nie bij jej, ty. Zostaw, odpuść.
Aatrox idzie, ty.
A ja nie mam many.
Ja też nie. Ja ją z autoataku cały czas strzelałem.
Ciura, ej, no, creepy mi wybija. Chuj wie.
No. I ja jej zajebałem kolejnego pinka. Znaczy nie kolejnego.
Typowy polski, ej, typowy polski dżungler zabiera farmę.
No oczywiście. Wiem, że tu jest Udyr, cofnij też. Chyba że nie masz na ten. Za dużo hajsu, no to... Nie masz na ulta, nie?
Nie, nie mam. Bo bym ją dobił już. O, weszło z dzidy. Jeb z dzidy.
No to cofnij, bo... No ja też cofnę, ale ja nie będę... Nie mam hajsu na pinka. Aatrox, uciekaj. No cofnij się, bo ta Vayne cię dociśnie.
Patrz. Nie, nie dociśniemy.
No, no.
Patrz teraz. O!
No.
No, biegnij.
Brawo, brawo. Brawo.
A!
I jeszcze będzie executed.
Kurwa.
No, brawo.
O.
Mówiłem, że cię dociśnie. Vayne na ulcie, ona ma większy zasięg niż normalnie.
Czekaj. A, widzisz, no to tego to zapomniałem. Ja muszę blue wziąć poty, bo kurwa, no nie ma jak, no. Czekaj, gdzie to jest? Aha, tu są.
A, to ja sobie pokripuję.
Wayne, ha, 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 ha. Cały moją dupę.
O, no, mówiłem, że Wukong się sfiduje.
Aatroxa coś zabiło.
Na dżungli padł. Przy tych wrejfach.
Aha, no tak. Ale jak?
Nie wiem, z resztką HP może poszedł.
Dobra, mniejsza, nie możemy dać feedować się Wayne, także muszę ją zabić, przynajmniej ze 4 razy.
No, ja sobie pokripowałem trochę.
Tak, może bardzo dobrze.
Tylko last hitowałem to, co było, nie? O, ward, jak miło. Dobrze wiedzieć, gdzie postawiłaś warda.
Ty, strzeliłem creepa i rozwalili tureta jednocześnie. <laughs> Dostałem 22 plus 150 golda.
Dzidali dostała.
Się wyleczymy. O, no pięknie, piękny rzut.
No popatrz, nie wiem, coś ty we mnie, wadekery się celuje.
Myślałem, że we mnie będzie celować.
Ale mam lagi.
Mi też trochę coś przylogowało na chwilę. Ale już mam okej. Dobra. 8-5 jest.
Ale ja im jebie z tego skilla, to jest masakra.
Pies. <laughs> Pies się drze.
Kurwa mać, muszę go zajebać w końcu, nie wiem.
Czego zakopać, no co?
Trzeba do porządku.
Co ona myślała, że ja tam wszedłem?
Nie wiem.
Dziwne.
Nie chcę wiedzieć, bo jest niedojebana jakaś.
O, trafiła. Nie spodziewałem się.
Nie zdąży. Kurwa, już tyle gram w Lola, że odruchowo używam potów i to jest straszne. O, chuj, nie trafiłem.
Poczekaj. Chcesz ją zabić?
Jeszcze nie. Za wcześnie.
Kassadin idzie. Ej, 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 cofnij, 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 bo oni się dobiją.
Dobra, mam przeskok, spokojnie, stary.
A Kassadin ma przeskok na ulti, a Wayne nie ma ulti. Także uważaj. Żeby nie było tak jak ostatnio.
Ja potrzebuję jeszcze 500 golda.
Nidalka jest tutaj, aatrox jest tu. Ich będzie ciężko tu wybić.
Dzidala tu jest?
Jest tu Dzidala, jest Kassadin gdzieś tu powinien jeszcze być.
Nie ma Dzidali.
Tu jest. W tych krzakach, a nie mam tam warda.
A, jebnij jakiegoś, nie masz?
Udyr jeszcze idzie, ty, czterech na tym. A nie, Kassadin się wrócił, dobra.
Aha, no to w porządku. No ale Udyr przyszedł.
Sam Udyr.
Kurwa, znowu będzie pizda creepować dobrze. Ona ma 57 do moich 66, tylko że ona ma killa.
No tak.
Wypierdalaj ode mnie, ty kurwo.
Wyjebałem jej z autoataku i Q.
Tylko ten Udyr mnie... Aha, Udyr sobie poszedł. No to dobrze.
No, może byście go zabili, debile. No, co za Wukong. Nie wierzę. Bijemy ją? A.
A, kurwa.
No. Wypal to ulti. Masz mu speeda.
Nie mam na tyle tego. Dobra. Aż kurwa się sfleszowała.
Ale na farcie zjebali, no. Ci się tłuką, pod turety się pchają, Jezus.
Też dobrze było napisane, żeby grać...
Lol.
Stary, no, co to miało kurwa być? Nie rikaluj jak masz Dzidale. To albo pod turetem, albo...
Rika. Ale ja patrzyłem na topa. <laughs> Ja patrzyłem na topa.
No dobra, przez ciebie będę musiał się zaraz cofnąć, no.
Tam przeze mnie. Czekaj.
Ta Wayne jest już kurwa nieźle zajebana.
Tak i tak. Jeszcze jednego potka kupię i...
Dobra, ja się muszę recallnąć, bo mam już na tego.
No ja już biegnę.
Idę po BF-a.
No ta Nidalka w ogóle pod supporta nie idzie.
Infinity.
Zobacz, jak oni puszują już, człowieku.
Nie.
My nie musimy grać i oni wygrywają te mecze.
No, co za kurwa. I on tam już drugiego pusznął.
Zobacz, no.
Znowu to samo. Znowu to samo. Nie dadzą pograć, kurwa. Ty nie cofnę, widzisz to, kurwa?
Nie bój się, ich tu przepilnuję. Cześć, Nidalka. No, brawo. Piękny rzut.
Kupuję BF-a i wracam już.
Tyle, że ta Dzidalka ma fajnego skina.
No może chciała iść na mida, ale musiała iść na supporta.
O, no super, no.
O kurwa.
No toś mi wyjebała.
Ale ma zapierdolskiego.
Czekaj.
I znowu trzeci. O, wróć się. Albo nie wiem, co zrobić, nie wiem.
Nie, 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 nie bój się, ja się schowam dobrze. Chodź tu.
Żeby chciał Jezus, on już hydrę złożył.
O, patrz. Patrz, gdzie przyszło, no.
O kurwa, ale...
Ale strzelił. Patrz Dzidalkę. Brawo.
No ulta akurat się załadował, no miała.
No, ulta to nie przeskoczy.
No nie, tym bardziej, że on ma bardzo obszarowego.
O, chodź tu. Dawaj, ona tu jest w krzakach cały czas. Nie, dobra, dobra.
No ale mam laga. Ja pierdolę.
Dobra. Olej. Olej ją. Teraz
Matka siedzi na telefonie, to nie ma nic dziwnego.
<laughs>
Jebana Neostrada.
A no.
Jebane bobry.
Ja też mam delikatne lagi, ale to takie od serwera typowo.
Rampage.
Coś znowu robią może z rankedami. Boże! No oni sami wygrywają te mecze. No ja nie wiem, co jest. Ja nie wiem, czemu ci ludzie tak na ten brąz narzekają, naprawdę. Przecież oni sami wygrywają.
Jak się tam... No tak, ale tamten team przegrywa znowu, nie? No to ktoś musi być po drugiej stronie.
No tak, ale ja mam zawsze o tyle, mamy o tyle szczęście zawsze, że nie ma z tym problemu, <laughs> żebyśmy byli po tej odpowiedniej stronie.
Nie wiem, jakoś mi się nie zdarzyło jeszcze tak spotkać takiego teamu totalnie, żeby nie dało się z nimi tak chociaż pogadać, nie?
Nic zrobić.
Żeby zróbcie to czy to, nie?
Zawsze się dogadasz.
A się ten... Bardzo często jest tak, że dogadasz się z kimś i wiesz na przykład wtedy, co on potrafi, nie?
Znowu będzie, uciekaj, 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 to jest Kassadin.
Dwa razy. Z jakim damage'em.
Uciekaj. Dobra, nieważne.
Your team has destroyed the turret.
Ty, ich tu trzech jest, jak nie czterech.
O kurwa. Ten jego.
Wypierdalać.
Chodź tu, kurwa.
Ja ucieknę, ja mam flesza w razie W.
Aha, ja flesza już wypaliłem. Pierdolę. O, dziękuję, dziękuję. Po to sobie użyję.
Dobrze, że nie w ciebie.
Wypierdalać mi stąd.
Uwaga, pajączek.
Pajączek nie bił.
Idzie Wukong. O, Wukong ich tu wytłucze.
A, Wukong, to nasz Wukong.
O, Wayne tu jeszcze idzie. Mordekaiser idzie, troszkę przyfidowany.
Kot jest mój i będę go jebał wtedy, kiedy mi się żywnie podoba.
Dokładnie. Czekaj, to sobie kupimy. To sobie kupimy.
A Kassadin znowu śpi, bo to double.
No.
Gdzie jest triple? Gdzie jest triple, kurwa, ja się pytam.
Właśnie gonią tripla.
Ty, o, on ma Udyra.
Nawet...
<laughs> Zobacz, mordę Udyra ma.
O, Wayne się zabiła tureta sama.
Nie do końca.
No sama się zabiła.
Double kill. Ty no kurwa, triple jeszcze wiemy. Czyli nieoficjalna penta będzie jakby co.
No, ale jeszcze Liski nie zabił. No.
Jak nie?
No penta. Teraz już penta.
Udyr, penta. Ja pierdolę, ale Wukong. Ale na Wukonga ludzie nawet nie wiedzą, jak grać. To też jest to.
Wukong jest fajny, jak ktoś go ogarnia, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocna postać.
Na wyższych elo, z tego co mi wiadomo, to dużo ludzi Wukongiem gra, a niekiedy jest nawet już banowany, bo ludzie po prostu
O.
się boją postaci.
Ej, ten Udyr nie ma HP w ogóle. Co on się buduje? Pod co on się buduje? Pod nic.
Wayne nas goni i wpierdol.
A niech goni, zobacz jaki...
Jezus!
O!
Biedna Dzidali. A łap to. To super.
Turururum.
Znowu? Kolejny gdzie poleciał? Na midzie drugi. O, biedny Udyr. Nie spierdoli.
Gońcie go. Nie, nie dacie rady.
O, nie damy rady.
Łap. No mi many zaczyna brakować, spierdala jak głupia ta mana. Muszę sobie zostawić na ulta. Co oni robią?
To twój misiek? Jest, zabiłem.
Ta, chyba tak.
Chciałem wypierdolić ulta.
A, nie mam ulta!
Dobra. Chuj, wyjebałem jakiegoś tam swojego.
Aatrox tu idzie.
O, brakło. Nie będzie Infinity. Jeszcze poczekam.
Jezus, ale on ma damage. Boże. O.
On po prostu idzie i zabija, tak? Coś na tej zasadzie.
Zwiejesz? Czy nie zwiejesz? No nie.
Nie zwieje już. Chyba że ma... A nie, ma pasywę.
No nie miał pasywki niestety. Wytukli go.
Report Graves. Ja pierdolę.
A i tank, turret, UKS.
A niech spierdala, ja jestem AD carry, ja muszę mieć strategię. Nie gram może Bóg wie jak dobrze, ale kurwa przynajmniej się ogarniam.
Czekaj. I to pierdolę, złożę Shurelię do końca i będzie git. Te dwa te pinki i będzie ok.
No na pewno wtedy wyjdzie, że grałeś sport. O, Elisa no Wukonga zabiła.
O. Szkoda. 5 stówek za niego było. 9, 3, 5.
Dziękuję.
Dziękuję, GG.
Kurwa, chcę se pograć.
No nie damy rady. Sami wygrywają te mecze, no zobacz. Zobacz, stary.
Victory.
Victory, kolejne. Dobra, to by było dzisiaj na tyle.